<laughs> Żyjemy, ale...
Żyjemy, ale od lokalnego dostaliśmy.
Może się w nich wdupić, co?
Nie.
No, ej nie, bez kitu.
Dobra, to ja się wdupiam, wy poddajecie, jasne?
Ej, wejdźmy na tą cienką uliczkę, żeby jedno nas goniło i poddacie z drugiej strony.
Nie. Ale czekaj, jeździmy jeszcze. Jeszcze nie, chłopaki.
Nie no, Ru
Okej.
No to...
Rudy to pan to zaraz będzie ledwo żyć.
No.
No ale... Oni są, wy jesteście w okolicy, tak?
Rudy nie umie, nie umie jeździć. Tak, za wami.
To dawajcie zostawkę Miro, jedź tam.
Nie, ja się wdupię, wy poddajecie.
No.
Podjedzie pan tym Kamczato śmieszny.
A już?
Czy wy macie kamczato?
Ty nie trafiłeś, mordzia.
Ty śmieszny.
Nie trafiłeś. O!
Ty śmieszny.
Ała!
Ale żeś zrobił.
Panie śmieszny. No, się ogarnij.
Dymi nam się.
A nie. Dymi nam się.
Odjedźcie kawałek, odjedźcie, odjedźcie, odjedźcie.
Dobra.
No
Spokoi się pan tym
No spokojnie.
pan to ledwo żyje.
Camacho, spokoi się pan, spokoi się pan.
Wjedźmy tu w tą ciasną uliczkę, przejedzie jedno, drugie spitują.
Ta, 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 robimy tak.
Przecież oni odlatują za daleko.
Tylko uważaj, bo oni nas, nas będą pitować, bo już mam...
O!
Podawać, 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 szybko, szybko, szybko.
Podawajcie.
Podajecie się, poddajecie się. Eee!
E, Rudego mi stazerowali.
Wiem. No podaj się.
Puścił broń chyba.
Ja.
O.
Dobra.
Leżymy bokiem, leżymy bokiem, poddają nas.
Te teraz wy poddajecie się, wszyscy, wszyscy łapki do góry.
No teraz się poddajesz.
Szybciutko.
Poddajesz się.
Mamy poddanych dwóch.
Nie wiem, ja sobie postoję, bo chłopie
Głośno wszyscy się
Szybciutko ręce.
tasera chłopie dał w locie.
poddawać. Już! Pięć!
Jesteśmy poddani, nie reagujcie.
Dojeżdżam do was.
No. Nie strzelaj, nie strzelaj!
Eee!
Aha, walą do mnie, walą do mnie!
Nie strzelaj do nich.
Kumacie, że walili do mnie.
Do, do ciebie
No, no.
Nie wiem, jak oni się tak poddają, że nie wiem, siedzą w aucie.
walili?
Oni walili do mnie. Obrócić ich czy nie?
Pięknie oni się poddają.
Nie. Albo obróć, albo obróć, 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 obróć.
Dobra, ja ich obrócę, tylko celuj do nich, celuj do nich.
Ta, obróć.
Celujcie, żeby nie było.
A przecież oni leżą, oni leżą obydwaj. No to fajnie, że się chyba...
Weź, ale...
Uważajcie, pozostała dwójka jeszcze.
Nie wiem, człowieku.
Weź. Eee!
Strzel, dach, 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 strzelają, dach, dach, dach.
Dach, nie ruszaj się kama, nie ruszaj się Camacho.
Ej, tak, stój, stój, stój.
Ja już plecy, plecy.
Plecy jeden. Dach plecy. Ja, Jarmo, żyjesz?
Ta?
Mnie dostał.
Git, biegnę cię.
Pomocy potrzebuję giga.
Spróbuję dojechać tego na plecach.
Gdzie on jest?
Osłaniaj, osłaniaj, osłaniaj Rudy.
Tak, git, ja patrzę, patrzę.
Gdzie on jest na tych plecach?
Tu za bumperem, za bumperem, za bumperem.
Osłaniaj mnie tutaj.
Za jakim bumperem?
Tu, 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 w tą ciasną uliczkę. Na lewo.
O.
Jest tu.
Oni tam dwóch są.
Jarmo, tutaj jest.
Rus.
Jest tam, jest tam.
Okej.
W motor szedł.
Jest na motorze, uciekł.
A.
Gdzieś tutaj blisko jest.
O, on...
A ten na górze zdjęty.
Jarmo, uważaj.
Luz, luz, luz.
Jak to na górze leży?
Nie, ten na górze nie.
Ej, dostałem.
Leży!
Git.
Le...
Brawo.
Dwóch?
Wszyscy!
Wszyscy?